Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W życiu każdego właściciela samochodu jest taki moment, kiedy wydaje mu się, że samochód zaczął pożerać benzynę. Wtedy, aby sprawdzić swoje podejrzenia, musi określić rzeczywiste zużycie paliwa na sto kilometrów i porównać je z tym, co jest uważane za normalne dla danego modelu samochodu. Czy trzeba wiedzieć, ile paliwa zużywa samochód na sto kilometrów? W wielu przypadkach warto znać rzeczywiste średnie zużycie paliwa. Na przykład, aby obliczyć, ile benzyny należy kupić na ulubionej stacji benzynowej podczas długiej podróży, lub, jak wspomnieliśmy powyżej, do podjęcia decyzji o potrzebie diagnostyki i naprawy samochodu. Określanie zużycia paliwa na sto kilometrów. Obecnie istnieją dwie metody obliczania zużycia paliwa na sto przejechanych kilometrów. Normatywne obliczanie zużycia paliwa, obliczanie zużycia paliwa na podstawie wyników pomiarów eksperymentalnych. Istota obliczeń normatywnych. Metoda ta pozwala obliczyć średnie zużycie paliwa w określonej sytuacji, znając bazowy wskaźnik zużycia paliwa i współczynniki korekcyjne dla różnych warunków pracy. Podstawowy wskaźnik zużycia paliwa i współczynniki korekcyjne pochodzą z załącznika do rozporządzenia Ministerstwa Transportu Rosji z dnia czternastego lipca dwa tysiące piętnastego R N na osiemdziesiąt R. Jeśli zamiast podstawowego wskaźnika zużycia paliwa zostanie użyta wartość podobnego parametru określona przez producenta samochodu, wyniki obliczeń będą dalekie od rzeczywistości. Obliczyć zużycie paliwa w odpowiednich warunkach można za pomocą zwykłego kalkulatora. Wzór na to wygląda następująco: C R równy C B jeden plus K, gdzie K suma wszystkich współczynników korekcyjnych dla warunków pracy, C P, bazowy wskaźnik zużycia paliwa, C R, rzeczywiste zużycie paliwa. Przykład obliczeń z wykorzystaniem norm. K Z, praca w warunkach zimowych. Dla centralnej Rosji wynosi on plus zero przecinek zero siedem, na południu kraju wynosi plus zero przecinek zero pięć, dla Uralu osiąga plus zero przecinek dwanaście, na północy i Syberii plus zero przecinek piętnaście, na dalekiej północy dodatek wynosi plus zero przecinek dwa. K L, praca w lecie plus zero przecinek zero siedem. Zużycie paliwa w lecie wzrasta z powodu zużycia energii na klimatyzację. K N, populacja miasta.
Nie więcej niż dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców plus zero przecinek jeden. Nie więcej niż milion mieszkańców plus zero przecinek piętnaście. Mniej niż trzy miliony mieszkańców plus zero przecinek dwa. Powyżej trzech milionów mieszkańców plus zero przecinek dwadzieścia pięć. K P. Przebieg i wiek samochody. Przebieg powyżej stu tysięcy kilometrów lub wiek powyżej pięciu lat plus zero przecinek zero pięć. Przebieg powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów lub wiek powyżej ośmiu lat plus zero przecinek jeden. Załóżmy, że potrzebujemy znać zużycie benzyny samochodu starszego niż osiem lat, którego podstawowy wskaźnik zużycia paliwa wynosi osiem litrów na sto kilometrów przebiegu. Warunki eksploatacji są następujące. Zima, Syberia, miasto o populacji siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Wzór na to będzie wyglądał następująco: C R równe Z A D I N plus K Z plus K N plus K P. Podstawiając wartości liczbowe otrzymujemy C R równe osiem, jeden plus zero przecinek piętnaście plus zero przecinek piętnaście plus zero przecinek jeden litrów slash sto kilometrów. Po prostych obliczeniach kalkulator pokaże nam jedenaście przecinek dwa litra na sto kilometrów. Określanie zużycia paliwa na podstawie doświadczenia. W samochodach wyposażonych w komputer pokładowy obliczanie jednostkowego zużycia paliwa z bardzo dużą dokładnością odbywa się podczas jazdy. Jeśli twój samochód nie jest wyposażony w takie urządzenie, będziesz musiał samodzielnie określić ten parametr. Pomoże w tym kalkulator. Aby obliczyć rzeczywiste zużycie benzyny przez samochód, potrzebne są dane uzyskane na podstawie doświadczenia. Aby je uzyskać, należy wlać do baku więcej benzyny i zresetować dzienny licznik przebiegu. Trzeba przejechać kilkaset kilometrów. Wynik będzie tym dokładniejszy, im większy dystans uda się pokonać. Do obliczenia zużycia w tym przypadku służy bardzo prosty wzór, C O równy V P sto. Tutaj C O, jednostkowe zużycie benzyny, w litrach na sto kilometrów, V, objętość zużytego paliwa, w litrach, P, przebyty dystans, w kilometrach. Dzieląc ilość zużytego paliwa przez przejechaną odległość, otrzymujemy zużycie jednostkowe na jeden kilometr. Pomnożenie przez sto daje to samo zużycie, ale na sto przejechanych kilometrów. Załóżmy, że przejechałeś dwieście pięćdziesiąt kilometrów, zużywając dwadzieścia pięć litrów benzyny. Podstawiając dane do wzoru, otrzymamy C O równe dwadzieścia pięć slash dwieście pięćdziesiąt, sto. Nie potrzebujesz nawet kalkulatora, aby uzyskać wynik dziesięć litrów na sto kilometrów. Teraz, znając normatywne i rzeczywiste zużycie paliwa w danych warunkach, można porównać ich wartości i wyciągnąć wnioski na temat stanu technicznego samochodu i stylu jazdy właściciela. Usługi online.
Ci, którzy boją się pomylić liczby, ale nadal chcą poznać zużycie paliwa swojego samochodu, mogą znaleźć kalkulator online w internecie. Wystarczy wprowadzić dane samochodu, kliknąć przycisk i uzyskać pożądany wynik. Kalkulator może obliczyć zarówno normatywne, jak i rzeczywiste zużycie paliwa przez pojazd. Bądź ostrożny. Aby zwiększyć dokładność pomiaru zużycia paliwa, wiele osób zaleca całkowite opróżnienie zbiornika. Następnie należy wlać dziesięć do piętnastu litrów do pustego zbiornika i jechać do momentu, aż skończy się paliwo. W przypadku starszych samochodów z membranowymi mechanicznymi pompami benzynowymi jest to bezpieczne. Obecnie większość silników benzynowych jest wyposażona w układ wtrysku paliwa z elektrycznymi pompami benzynowymi umieszczonymi w zbiornikach paliwa. Pompy te są chłodzone przez pompowaną benzynę. Dlatego, gdy benzyna w zbiorniku całkowicie się wyczerpie, często ulegają awarii. Wniosek jest naszym zdaniem oczywisty. Sposoby na zwiększenie dokładności pomiarów. Aby jak najdokładniej obliczyć jednostkowe zużycie paliwa przez samochód, nie wystarczy mieć sprawny kalkulator. Należy również zminimalizować wpływ błędów pomiarowych. Nie należy dokonywać pomiarów na krótkim dystansie. W takim przypadku procentowy stosunek możliwego błędu do mierzonego parametru jest zbyt wysoki. Oznacza to, że błąd będzie większy niż na długim dystansie. Pomiary dla rowerów miejskich i podmiejskich powinny być wykonywane oddzielnie. Jednostkowe zużycie paliwa w cyklu mieszanym jest definiowane jako średnia arytmetyczna dla cyklu miejskiego i podmiejskiego. Przed rozpoczęciem testu należy skorygować ciśnienie w oponach. Specyfika fabrycznego określania zużycia paliwa. Większość producentów samochodów mierzy zużycie paliwa swoich produktów na specjalnych stanowiskach odbioru mocy. Podczas pomiarów samochód, sterowany przez automatykę, obraca bębny stanowiska swoimi kołami napędowymi. Do testu wykorzystywane jest paliwo o zbliżonym do idealnego składzie. Żadne z dodatkowych urządzeń elektrycznych samochodu nie jest włączone. Nie ma oporu powietrza, ponieważ testowany pojazd nie porusza się. Dlatego test ten ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. Pozwala jedynie porównać zużycie paliwa różnych samochodów. A kalkulator, który oblicza rzeczywiste zużycie paliwa na podstawie wyników takiego testu, jeszcze nie powstał. A WordPress komentar Hello World.